Witaj na kanale Medytujmy. Dzisiejsza medytacja pomoże Ci w wyciszeniu myśli i uspokojeniu całego organizmu. Wysłuchaj jej w spokojnym, cichym miejscu o dowolnej porze dnia. Przyjmij wygodną pozycję i delikatnie zamknij oczy. Weź kilka głębokich wdechów przez nos i głębokich wydechów ustami. Wsłuchaj się w dźwięk swojego oddechu, dźwięki Twojego ciała. Niech one przypomną Ci o Twoim tu i teraz, o tym momencie, w którym jesteś. Zwróć uwagę na wszystkie punkty Twojego ciała, które stykają się z podłożem. Poczuj ciężar grawitacji, który łączy Cię z ziemią. Możesz wrócić do naturalnego, niekontrolowanego oddechu. Teraz wyobraź sobie mały, leśny strumyk, gdzieniegdzie pokryty opadłymi liśćmi. Liście pomału płyną na powierzchni wody w jedną stronę, by zniknąć z Twojego pola widzenia. Usłysz szmer strumyka i szum drzew nad Tobą.
Poczuj delikatne promienie słońca przebijające się przez gęste listowie. To piękne, spokojne miejsce. Zacznij kontemplować tę chwilę spokoju, spokojnie oddychając, po prostu trwając i roztapiając się w ciszy wokół ciebie. Jeśli w twojej głowie pojawią się jakieś myśli na temat przeszłości lub przyszłości, wyobraź sobie, że wkładasz je na jeden z listków na powierzchni wody. Każdą twoją myśl, która przeszkadza ci w skupieniu, nałóż na listek i popatrz, jak odpływa. Możesz nałożyć na liście wszystkie swoje lęki, frustracje i stres. Nałóż na nie zdania pojawiające się często w twojej głowie i nie dające ci spokoju. Niech odpłyną daleko od ciebie. One już ciebie nie dotyczą.
Twoje życie toczy się w teraźniejszości. Jesteś tu i teraz, a nie wczoraj czy jutro. Daj odpłynąć wszystkim negatywnym myślom. Pozwól swojemu ciału i umysłowi napełnić się spokojem. Jesteś bezpieczny. Wszystko jest w porządku. Weź głęboki wdech przez nos i wydech ustami albo nosem. Możesz delikatnie otworzyć oczy. Dziękuję za wspólną medytację. Jeśli potrzebujesz wyciszenia i relaksu, subskrybuj kanał Medytujmy.